czterysta pięćdziesiąt?
Mhm.
O kurwa mać, ja mam tylko tysiąc czterysta przy sobie.
A w banku coś?
No nie mam nic właśnie w banku. Mogę, mogę ci dorzucić kryształu, jak chcesz, chcesz?
Nie, nie. Dziękuję za kryształ.
Kurwa. No to chyba nie przemalujemy. No to słuchaj, to naprawi tylko teraz ten samochód, to nie mam pieniędzy przy sobie.
No dobra, dobra. Jest naprawione już wcześniej.
Poważnie, ja widzę, że on jest dalej rozjebany.
Jak jest rozjebany?
No zderzak tutaj.
Nie. Jest nówka funkiel.
No jak, no przecież widzę, no.
<laughs> No nie, nie, jest nówka sztuka. Zamontowałem przed sekundą.
Dobra, niech będzie. Wyjeżdżam co?
Dobra.
No witam, witam. Yy, furę byś mi zrobił, co?
Tak?
Ja? Czy on?
No.
<laughs> Kurwa, nie zrobię.
A ja mówię do ciebie, schowaj to, bo sobie krzywdę zrobisz.
Tak?
Tak.
A ja mówię do ciebie, żebyś utkał kurwę.
O, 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 o,
No i chuj.
o, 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 o.
A, dzwoń po chłopaków, stary.
Weź mnie pod rękę na fotel.
Mm.
O.
Zajebiście, kurwa.
Dzwoń po chłopaków.